Witam w ogrodzie u babci. Lilie drzewiaste pachną przecudnie. Ich zapach roznosi się po okolicy przez cały dzień, ale najbardziej wieczorem. Te wyjątkowo wysokie rośliny zwabiają do mojego ogrodu ogrodniczki, nie tylko znające się na liliach, ale także te, które chcą mieć podobne u siebie. Odpowiedzią na ich pytania jest ten odcinek. Moje odmiany kwitną od lipca. Były więc zauważone od dłuższego czasu, ponieważ nic innego o takiej wysokości nie ma w ich pobliżu. Dawniej na działkach ROD można było spotkać różne odmiany niskich lilii, ale od kilku lat nie widać już tych pięknych roślin. Być może nowe pokolenia, które już są, a widać to po zmianach w wielu miejscach, powrócą do tego tematu za kilka sezonów, bo wraz z upływem lat, czyli starzenia się, rośnie zapotrzebowanie na różnorodność. Dziś pokażę, jakie odmiany u mnie kwitną, co robię, by świetnie wyglądały oraz jakie odmiany będą kwitnąć u mnie za rok, bo właśnie dojechały nowe odmiany. Zapraszam więc do oglądania oraz do subskrybowania mojego kanału. To, co dzieje się w moim ogrodzie, zainspirowało kilka młodych ogrodniczek i już wprowadzają zmiany u siebie. Na pustych trawnikach pojawiły się rabaty z bylinami i z roślinami cebulowymi, które są bardzo łatwe w uprawie, na przykład szałwie omszone posadziły kobietki, kocimiętki, rozchodniki, liliowce i hosty. Skorzystały z mojego kanału na YouTube, ale także z innych, więc bardzo są zadowolone z pierwszych efektów i zapowiadają dalsze zmiany. Ostatnio zauważyłam wśród nich duże zainteresowanie liliami drzewiastymi. Nie ma się co dziwić, bo kiedy kwitną, wyglądają zjawiskowo. A to z kolei zachęciło mnie do powiększenia mojej kolekcji, bo można już kupić cebulę w sklepach internetowych, więc dojechały właśnie do mnie nowe odmiany, które wybrałam spośród dużej listy możliwości. Wybór był spory, co nie ułatwiło mi mojej decyzji, bo miejsca mam w ogrodzie niewiele, a chciałabym mieć jak najwięcej kolorów u siebie. Czas na sadzenie lilii będzie na początku września, więc przechowam je do tego czasu w suchym miejscu. A kiedy będę je sadziła, to pokażę, gdzie i jak to robię, by kwitły fantastycznie od pierwszego sezonu. Ta wspaniała żółta plama drzewiastych lilii liczy sobie 10 sztuk. Myślę ją nieco zmniejszyć i dosadzić kilka nowych w podobnym kolorze, by mieć więcej odmian w ogrodzie. Ale na razie jest to tylko plan, z którym zaczekam do jesieni. A teraz podziwiam je z każdego miejsca ogrodu, bo wyglądają przepięknie od świtu do zmroku, a dzień jest jeszcze dosyć długi, bo trwa 15 godzin i 20 minut.
Bardzo lubię tą odmianę, bo ma jasny, słoneczny kolor z ciemniejszym środkiem i wciąż ruszającymi się pręcikami w kolorze bordeaux. Wyrosła na wysokość 1,60 m, ale to się zmieni za rok, kiedy jeszcze bardziej urośnie. Przyciąga wiele owadów w słoneczną pogodę, a przede wszystkim ma głęboki, liliowy zapach, który uwielbiam. Rośnie bez żadnych podpór, bo pędy ma grube na 5 cm, więc po ulewnych deszczach stoi wyprostowana i nie poddaje się silnym wiatrom. Kiedy były młodsze, stosowałam tyczki, by prosto rosły, ale w tym roku już tego nie robię. Wczesną wiosną zauważyłam, że pędy są znacznie większe niż wcześniej i to się teraz sprawdziło. Nie przywiązuję do podpór, bo nie ma takiej potrzeby. Zanim posadzę takie lilie, sprawdzam, czy są zdrowe, bez żadnych nalotów czy innych widocznych ubytków. Do wykopanego dołka daję jedną garść kompostu albo też obornika granulowanego i mieszam to z podłożem. Następnie sadzę na głębokość 3 wielkości cebuli. Jeśli jest sucho, to podlewam niewielką ilością wody, a na zimę nie okrywam. Lilie potrzebują ziemi przepuszczalnej i wilgotnej oraz dużo słońca. I to wystarczy, by kwitły pięknie już od pierwszego sezonu. Kiedy lilie przekwitną, to przycinam je tylko w połowie wysokości, by nadal rozrastały się cebule, które z pewnością są już wielkości mojej pięści. Zielone liście na pędzie będą jeszcze odżywiały cebulę, która tego bardzo potrzebuje, by wiosną zakwitła jeszcze ładniej. Przed zimą można zastosować nawóz mineralny jesienny, bez azotu lub rozłożyć obornik granulowany wokół rośliny. Do wiosny bardzo się dobrze rozłoży, a tego właśnie potrzebują lilie, by z roku na rok kwitły ładnie i obficie. A to druga odmiana lilii drzewiastej w ogrodzie. Urosła nieco mniej, bo niczym ich nie zasilałam ani wiosną, ani jesienią, ponieważ zupełnie o nich zapomniałam, ale teraz już będę pamiętać. I ta odmiana pięknie kwitnie i cudnie pachnie. Szkoda tylko, że nie da się tego zapachu przesłać do Was, bo jest przesłodki, głęboki, fantastyczny. W tym miejscu mam 5 jednakowych sztuk, stąd wyraźna plama, ale już nieco mniejsza niż ta pierwsza, choć i te wyglądają fantastycznie, a pachną cudo. Lilie drzewiaste nie muszą być sadzone w większych grupach, po kilka cebul z jednej odmiany. Ja tak zrobiłam wcześniej, ale już odchodzę od tego pomysłu, ponieważ mam mało miejsca w ogrodzie, zatem wkrótce posadzę tylko po jednej sztuce z odmiany, bo są w ciekawych kolorach i ładnych połączeniach kolorystycznych. A teraz chcę bardzo mieć wiele odmian na rabatach, więc kupiłam 11 cebul i każda inna. I mam już plan, jakie posadzę, by ładnie prezentowały się za rok.
A to lilia trąbkowa, jedyna w moim ogrodzie, o podobnie pięknym i słodkim zapachu. Kwiaty ma wyjątkowe, kontrastowe, dwukolorowe. W środku są jaśniejsze, a na zewnątrz fioletowo-bordowe, co wygląda przepięknie. W tym roku ma podwójny pęd, więc dwa razy więcej kwiatów. A to oznacza, że potrzebuje już przesadzania na nowe miejsce. I to zrobię oczywiście jesienią w porze sadzenia roślin cebulowych. Ale może to być wcześniej niż w połowie września, gdyż podobno zbierają się już bociany do odlotu. Ale jak zaczną już swoje powroty na południe, to będzie oznaczało, że jesień zbliża się wielkimi krokami. Więc zmiana klimatu jest widoczna. Niestety, musimy się z tym zgodzić. Liście drzewiaste posadziłam przy wysokich trawach, przy miskantach, które jeszcze teraz nie kwitną, ale już mają ogromną ilość zielonych liści, co tworzy odpowiednio dobre tło dla kolorowych i wysokich lilii. Wzięłam to pod uwagę przy ich sadzeniu, ponieważ wkrótce zostaną miłe wspomnienia po liliach, a u miskantów zaczną pokazywać się pierwsze dorodne kwiaty i znów w tym miejscu będzie bardzo ciekawie. Aby lilie kwitły piękniej z roku na rok, przycinam ich pędy tylko w połowie wysokości, kiedy przekwitnie już ostatni kwiat, by cebule nadal się rozrastały. Wcześniej już o tym wspominałam. Tak są sprytnie schowane wśród kwitnących miskantów i ten sposób u mnie się świetnie sprawdza. A u Was? Jeśli macie swoje inne sposoby na to, to chętnie o tym się dowiem. Napiszcie więc w komentarzach, gdzie sadzicie lilie drzewiaste u siebie. Ta kępa rośnie obok miskantów, więc one nie będą osłoną po ich przekwitnieniu. Dlatego już teraz szukam pomysłu, by to zmienić. Na dzisiaj przed liliami prawie nic nie ma poza niską tują danika oraz trawą hakonechloa. I koniecznie chcę to zmienić, więc szukam inspiracji, by przesadzić lub dosadzić w tym miejscu coś bardziej odpowiedniego. Takie usychające pędy lilii nie wyglądają zbyt dobrze, więc chcę to zmienić do końca lata. Bo kiedy będę sadzić kolejne lilie, to już od razu je posadzę w odpowiednim towarzystwie. Zapach i wygląd tych wysokich roślin jest wyjątkowy. Bardzo się cieszę, że moja kolekcja się powiększa. Przy słonecznej pogodzie ogród wygląda niepowtarzalnie. Więc jeśli się zastanawiasz, czy mieć te rośliny u siebie, to zobacz koniecznie ten odcinek raz jeszcze. Życzę Wam już teraz pięknych okazów i bardzo dobrych decyzji. Pozdrawiam!